Witajcie. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać własnoręcznie zbudowaną budę przez mojego męża. I oczywiście ja tutaj też mam swój wkład, aczkolwiek jest on mniejszy zdecydowanie. Troszeczkę podtrzymałam, no i malowałam. Moim projektem jest napis właśnie Luna. Atrakcyjny. Mąż poprosił, żebym zrobiła szablon. Przy czym myślał, że będą zwykłe litery drukowane, ale no przecież zwykłe drukowane to nie ja. Musiałam coś innego jeszcze wymyślić i psioczył, psioczył niemiłosiernie. Ale jak widać, udało mu się ładnie wyciąć i jest ładnie pomalowane, elegancko. Luna pasuje do charakteru naszego psiaka. Buda duża, bo jest na palecie. Normalnej palecie 1,20 m na 80 m, więc spory piesek by się tutaj zmieścił. Jest też wysoka. Można byłoby spokojnie tutaj robić antresolę, ale już darowaliśmy psu stresu chodzenia po piętrach. Tak jak mówię, na palecie, a w środku jest obita płytami. Proszę bardzo. Sufit też, wszystko jest ładnie ocieplone. Poduszeczka jest. Powiem Wam, poduszka jest wykorzystany materac od dziecka. Już wyrósł z niemowlęcego materaca, więc pocięłam go tak, żeby idealnie pasował nam do budy. I powiem szczerze, poszewka też idealnie się dopasowała. Stara poszewka, której już nie używaliśmy. To piesek ma teraz wygodne, fajne posłanie. Buda ma 2 lata, więc widać przeżyła. Już nawet troszeczkę widać ten czas, który ją dotknął. Ale jak widać jest stabilna, przeżyła 2 lata, 2 zimy, 2 lata. Jest. Jest haczyk, co też jest istotne, ponieważ budę mamy na samym froncie. To jest zrobiony haczyk, gdzie zawsze przypinamy smycz, w razie czego jeśli ktoś przychodzi i pies musi być przypięty, żeby nie skakał, czy też ktoś się boi psa, no to wtedy już jest na chwilę tutaj przypinana i nie ma żadnego problemu. Tak, tutaj mamy przy drzwiach tą budę, więc musi być reprezentatywna. Jest obita gontem, daszek też jest ocieplany. Gont jest też porządnie zrobiony gwoździami, tak jak u nas tutaj na dachu, to samo jest, ten sam gont, więc też wszystko fajnie, ładnie pasuje. Wszystko z zewnątrz właśnie jest obite takimi deseczkami, normalnie kupione w markecie, bez żadnego problemu. Listwy są maskujące, tutaj też z boczku, tu też było, aczkolwiek już piesek się nią zainteresował. Troszeczkę dziecko mu pomogło powyrywać.
No ale jest. Też co jest fajne w tej budzie, jest olbrzymia i jest naprawdę mega, hiper ciężko. Sama paleta, wszystkie te płyty, ocieplenie, gont. Jest tego naprawdę dużo kilogramów, więc żeby ją przemieszczać, a trzeba czasem zamieść, czy po prostu ją gdzieś przenieść, bo no, powiedzmy były problemy podczas kostki, więc trzeba było ją przenieść, to też jest fajny patent. I są zrobione kółeczka. O, tak, tutaj widać kółeczko. Tu też jest, więc wystarczy podnieść z jednej strony i sobie pięknie na kółeczkach przesuwamy. Wtedy cały ten ciężar już nie jest taki drastyczny. Także co, buda fajna, pies ją bardzo lubi. I teraz pytanie, taka duża buda, jak myślicie, jakiego mam dużego psa? A? Jest nasza Luncisława. Luncia, olbrzymi pies. No, także kilka lun by się tam zmieściło. Także bardzo fajna, polecam, można sobie konstruować. Jeśli chcecie się dokładnie dowiedzieć szczegółów budowy, to zaproszę mojego męża do wywiadu. Na razie, buziaki, cześć!